To jeden z najbardziej znanych wersów Bhagavad-gity, tekstu, który od tysiącleci inspiruje poszukiwaczy duchowości na całym świecie. Mówi o reinkarnacji, o wędrówce duszy przez kolejne życia, o tym, że śmierć nie jest końcem, lecz jedynie przejściem. Witajcie na kanale Różne Sprawy w podcaście Wedyjska koncepcja czasu. Reinkarnacja, wędrówka dusz. Dziś wyruszymy w niezwykłą podróż przez czas i świadomość, by odkryć, czym naprawdę jest reinkarnacja według Wed. Skąd wzięła się idea wędrówki dusz? Jak rozwijała się przez tysiące lat? I co może nam dziś powiedzieć o sensie życia i śmierci? Jeśli interesuje Cię duchowość, filozofia Wschodu i tajemnice istnienia, zostań ze mną do końca tego odcinka. Wedy to najstarsza literatura religijna Indii. W Rygwedzie pojawiają się pierwsze wzmianki o cyklicznej naturze życia i śmierci, choć nie w pełni rozwinięta jeszcze idea samsary, cyklu narodzin i śmierci. Pojawiły się kluczowe pojęcia takie jak atman, dusza, prawdziwe ja, wieczne i niezniszczalne, karma, prawo przyczyny i skutku. Każda myśl, słowo i czyn kształtują przyszłe wcielenia. Samsara, cykl narodzin, śmierci i ponownych narodzin. Moksha, wyzwolenie z cyklu reinkarnacji, cel duchowy człowieka. Źródłami pojęć są Upaniszady, które rozwijają koncepcję reinkarnacji, a wręcz szczegółowo opisują wędrówkę duszy. Pojawia się też nauka o przyczynowości karmicznej i o tym, że czyny decydują o następnym wcieleniu. Każdy z nas miał nieodparte wrażenie, że dana sytuacja już miała miejsce. Ale żadna nauka, żadna religia, ani żadna filozofia nie wyjaśnia, jak przebiega proces transmigracji duszy z jednego ciała do drugiego. Czy proces jest krótki, czy rozłożony w czasie? Czy narodziny są na Ziemi, czy na innych planetach lub w innych wszechświatach? Jaka jest prawdziwa materia reinkarnacji? Zjawisko, które ma ogromny wpływ na przeznaczenie człowieka. A wszystko zaczyna się tysiące lat przed naszą erą. Na subkontynencie indyjskim powstają hymny zwane Rygwedą, najstarszą częścią Wed. To teksty pełne poezji, rytuałów i modlitw, w których człowiek pyta o sens istnienia, o życie po śmierci, o to, co trwa, gdy ciało odchodzi. W Rygwedzie nie znajdziemy jeszcze słowa reinkarnacja, ale już tam pojawia się myśl o cyklu narodzin i śmierci, o powrocie duszy w nowej formie. Wedyjskie teksty mówią, że człowiek składa się nie tylko z ciała, lecz także z czegoś wiecznego, atmanu, duszy, która nie ginie.
Ta myśl staje się fundamentem późniejszej filozofii Indii. Z czasem w Upaniszadach, tekstach filozoficznych, pojawia się spójna koncepcja samsary, czyli cyklu narodzin, śmierci i ponownych narodzin. Według Upaniszad to nasze czyny, karma, decydują o tym, w jakiej formie narodzimy się ponownie. Każde działanie, każde słowo, a nawet każda myśl tworzą przyczynę, która powróci jako skutek, w tym lub w kolejnym życiu. Dusza, Atman, przechodzi przez kolejne doświadczenia, aż osiągnie wyzwolenie, mokszę. Wyzwolenie to nie ucieczka od życia, lecz zrozumienie, że nasza prawdziwa natura jest boska i niezmienna. Gdy myśl wedyjska dojrzewa, pojawia się Bhagavad-gita, część epickiego poematu Mahabharata. To dialog między Kryszną, boskim nauczycielem, a wojownikiem Arjuną, który stoi na polu bitwy, rozdarty między obowiązkiem a lękiem przed śmiercią. Kryszna mówi mu wtedy.
Nigdy nie było tak, że ja nie istniałem, ani ty, ani ci królowie. I nigdy nie przestaniemy istnieć w przyszłości.
To kluczowe zdanie dla zrozumienia reinkarnacji. Dusza nie ma początku ani końca. Zmienia tylko swoje formy, tak jak człowiek zmienia odzież. Śmierć nie jest tragedią, lecz etapem. W Gicie po raz pierwszy reinkarnacja staje się nie tylko opisem kosmicznego prawa, ale też nauką moralną. Jeśli każde działanie niesie konsekwencje, to odpowiedzialność za życie staje się osobista i absolutna. Nie ma winy z zewnątrz, są tylko nasze czyny i ich echo. W kolejnych stuleciach różne szkoły filozoficzne Indii rozwijają tę ideę. Samkhya opisuje wszechświat jako połączenie ducha i materii. Dusza jest biernym świadkiem cyklu narodzin. Joga uczy, że poprzez praktykę, medytację, dyscyplinę, moralność można przekroczyć samsarę. Vedanta idzie jeszcze dalej, mówiąc, że indywidualny Atman i najwyższy Brahman są jednym i tym samym. Poznanie tego prowadzi do wyzwolenia. Ale nie tylko hinduizm rozwija ideę reinkarnacji. W szóstym wieku przed naszą erą pojawia się buddyzm, który również uznaje samsarę i karmę, lecz odrzuca pojęcie trwałej duszy. Dla Buddy to nie dusza wędruje, lecz energia przyczyn i skutków, proces świadomości, który odradza się w nowych formach.
Z kolei dżinizm mówi o duszach, które obciążone są karmą niczym pyłem, dopóki nie oczyszczą się całkowicie, nie osiągną wolności. Trzy wielkie tradycje Indii, hinduizm, buddyzm i dżinizm, różnie opisują tę samą tajemnicę, że życie nie kończy się wraz ze śmiercią, że istnienie ma rytm, który powtarza się, aż zostanie zrozumiany. Choć od czasów Wed minęły tysiące lat, idea reinkarnacji wciąż jest żywa w Indiach i daleko poza nimi. Dla milionów ludzi w Azji to oczywistość. Dusza wędruje, a każde życie jest lekcją. W hinduistycznych świątyniach, w buddyjskich klasztorach, w codziennych rytuałach wiara w ponowne narodziny przenika kulturę, sztukę i etykę. Ale reinkarnacja zyskała też nowe życie na Zachodzie. Od dziewiętnastego wieku fascynowali się nią teozofowie, mistycy i psychologowie. Od Heleny Bławatskiej po Carla Gustawa Junga. W dwudziestym wieku pojawiły się nawet badania naukowe. Amerykański psychiatra Ian Stevenson dokumentował przypadki dzieci, które pamiętały szczegóły poprzednich wcieleń. Historie, które w wielu przypadkach znalazły potwierdzenie. Dla wielu ludzi Zachodu reinkarnacja stała się nie tyle religijnym dogmatem, co duchową metaforą, symbolem rozwoju, przemiany, drugiej szansy. Czego więc uczy nas ta starożytna nauka? Wedy mówią, że każda istota jest częścią boskiej całości, że dusza nigdy nie ginie, a cierpienie i radość to doświadczenia, przez które uczymy się rozpoznawać własną naturę. Reinkarnacja nie ma budzić lęku ani przywiązania do przeszłości. Jej celem jest zrozumienie, że wszystko, co robimy, ma znaczenie, bo każde życie, każda decyzja, każda myśl buduje ciągłość naszej duchowej podróży. Moksha, wyzwolenie, nie oznacza ucieczki od świata, lecz przebudzenie, świadomość, że dusza była zawsze wolna. Może więc najważniejsze pytanie nie brzmi, czy żyliśmy już wcześniej, lecz raczej, czego mamy się nauczyć teraz, by nasze następne życie, w jakiejkolwiek formie, było bardziej świadome, mądrzejsze, pełniejsze. Dziękuję, że byliście ze mną na kanale Różne Sprawy w podróży przez naukę o wędrówce dusz. Reinkarnacja według Wed to nie tylko opowieść o przeszłych życiach, to przypomnienie, że każdy dzień jest nowym początkiem. Jeśli ten temat Cię poruszył, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, jak Ty rozumiesz ideę reinkarnacji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech pokój i światło pozostaje dla wszystkich istot.